Witam serdecznie, z tej strony TransdimensionalOne. Powracamy do Hearts of Iron cztery i naszego Imperium Kami. Jest to ostatni odcinek serii. Japonia bez najmniejszej wątpliwości jest jedynym i niepodważalnym władcą Ziemi. Z, tak jak bogowie sobie zażyczyli, tak też się e, tutaj stało. Władamy światem i tej władzy nad nim od tak nie oddamy. Jak widzicie, moi drodzy, ostatnie oderwane resztki tutaj sił oporu jeszcze próbują nas irytować, ale nie jest to nic, z czym nie moglibyśmy sobie błyskawicznie poradzić. Tak więc atakujemy w Ameryce Północnej, przepraszam, w Ameryce Południowej, Ameryka Północnej, Ameryka Środkowa są w całości w naszych rękach. Przeciwnik nie ma e, za bardzo tutaj szans, nie ma e, za bardzo nic do powiedzenia. Holandia właśnie e, upada i wszystkie inne e, tutaj twory zeszłej epoki, epoki sprzed objawienia bóstw i e, ukazania jedynej słusznej drogi ludzkości również upadną. Europa jest już w całości pod naszą kontrolą. Jedyne państwa, które nie przynależą do naszej frakcji, a egzystują, to Irlandia i Szwajcaria, jeżeli chodzi o, e, jeżeli, moi drodzy, chodzi o Europę. No jeszcze Portugalia też jest krajem neutralnym. Jak widzicie, moi drodzy, tutaj już nie ma za bardzo jakich technologii opracowywać, nie mam za bardzo po co się tym bawić. No powiedzmy technologie e, atomowe Ku przyszłej eksploracji gwiazd mogą się nam jak najbardziej przydać. Maksymalne tempo upływu czasu. Nie będziemy w nic tutaj się bawić, zagłębiać. Chodzi nam już tylko i wyłącznie o dobicie tych sił przeciwnika, które tutaj jeszcze próbują nam opór stawiać. Zwyczajnie każę moim siłom przespacerować się po terytorium wroga. Nie chce mi się tutaj w jakiś sposób z tym bawić. Wszystko, co musimy zrobić, to dobić tych nieszczęsnych, nieszczęsnych naszych oponentów, którzy już dawno stracili wszelką nadzieję, ale jednocześnie nie chcą się poddać z niewiadomych przyczyn. Najprawdopodobniej nie podoba im się ta wizja świata, którą sobą będziemy prezentować. Nie podoba im się to, że już nic nie będą mieli do powiedzenia. Jedynym i niepodważalnym władcą będą Kami, przemawiający ustami cesarza. No, macie problem się wbić w dżunglę? No nie, nie dziwię się. Atakowanie piechoty w dżungli ciężkimi czołgami jest dość problematyczne. Nie zużywam też tutaj doświadczenia ani marynarki, ani lotnictwa, ani armii. Nie ma to żadnego znaczenia. Nie odczuwam e, takiej potrzeby. E, moi drodzy, e, Brazylia skapitulowała, pozostała jeszcze tylko na tej wojnie Argentyna, jeżeli się nie mylę. Tak. Czyli wszystkie nasze siły, wszystkie nasze siły na tym kontynencie mają jedno proste zadanie: zatrzymajcie się w stolicy argentyńskiej, po czym możecie pospacerować sobie po ich terytorium, dopóki nie dobijecie wszystkich odizolowanych e, źródeł tutaj oporu.
Badamy technologię, nie pauzując tutaj niczego. Wbijamy się w przeciwnika niczym nóż w masło. Nie ma, nie mają żadnego sposobu, nie mają żadnej możliwości się nam oprzeć. Niektóre tylko nasze ataki, raczej ataki naszych sojuszników grzęzną w górach, ale jest wystarczająco dużo, jest wystarczająco dużo tutaj, moi drodzy, bardziej płaskich obszarów, na których to bez problemu możemy się wykazać olbrzymią przewagą technologiczną, olbrzymim, o wiele lepszym wyposażeniem, tym samym o wiele lepszym wyszkoleniem. Parlament brytyjski obraduje nad interwencją. Obawiam się, że jeżeli jest to parlament tutaj w Londynie, no to on jest raczej japoński, nad niczym nie obraduje, bo nie istnieje. Bogowie nie uznają czegoś tak w oczywisty sposób łatwego do zmanipulowania, jak durnie zrealizowana demokracja. W końcu nawet ci, którzy twierdzą, iż demokracja jest ustrojem dobrym, twierdzą, iż jest dobra tylko i wyłącznie dlatego, że lepszego nie wynaleziono. A otóż wynaleziono, moi drodzy. Kami w swej nieskończonej mądrości będą kierować ludem wybranym, czy ogólnie wszystkimi ludźmi, tak aby ludzkość e, znów, a raczej aby ludzkość kroczyła wśród gwiazd. O, tak to ujmijmy. Najprawdopodobniej mógłbym to skończyć jeszcze szybciej, gdybym to... Argentyna kapituluje. I moi drodzy, układ w Quito, Quit. Bardzo, bardzo adekwatna nazwa dla ostatecznego, ostatniego traktatu pokojowego em, na calutkim świecie, który to stanowić będzie Um, ostatni, ostatni akt świata jako um, zbiorowiska różnych kultur. Od teraz Japonia i jej bogowie rządzą całym globem i z zapałem, z głodem, z żądzą spoglądają w niebiosa, wiedząc, że cały wszechświat będzie ich, jeżeli tylko odważą się po niego sięgnąć. Pozwólmy, aby nasi dzielni sojusznicy zdobyli również coś dla siebie. Kolumbia zdobyła jeden region. Myślę, że to nam e, wystarczy. Zajmujemy teraz wszystkie regiony. Wszystko. No. Jak wszystko, to wszystko. O, zajmij wszystkie regiony, zajmij wszystkie regiony, zajmij wszystkie regiony, zajmij wszystkie regiony, zajmij wszystkie regiony. Świat pod rządami jednego władcy. Świat zjednoczony i świat, nad którym czuwają potężni bogowie. W normalnej sytuacji imperium tego pokroju nie miałoby prawa przetrwać. Tego typu olbrzym na glinianych nogach zostałby rozerwany od wewnątrz konfliktami. Wszystkie te państwa, które w trakcie wojny stały się terytorium japońskim, dążyłyby do odzyskania niepodległości. Bez zewnętrznego wroga bardzo, bardzo trudno byłoby, moi drodzy, utrzymać takie imperium. Ale my zamiast zewnętrznego wroga mamy wspólny cel, mamy wspólnego, absolutnego władcę. Otóż właśnie bogowie, Kami w pełni kontrolują wszystko, schodzą na ziemię, doradzają swoim wybrańcom i w ten oto sposób, moi drodzy, dwa i pół tysiąca fabryk, wszystkie one w tym momencie, wszystkie umysły na całym świecie, wszystko co żyje, wszystko co myśli, wszystko co czuje, pragnie tylko i wyłącznie jednego – ruszyć w przestrzeń kosmiczną.
Zaprośmy do frakcji wszystkie te kraje, które chcą do nas dołączyć. A, przepraszam, Portugalia jest już członkiem naszej frakcji, czyli jedyne państewka, które pozostają neutralne, chociaż tak naprawdę nie mają nic do powiedzenia, to jest Szwajcaria, Irlandia, Kuba oraz Haiti. Wszystkie inne państwa na całym szerokim świecie są mm, albo naszymi sprzymierzeńcami, albo nie istnieją. O, i jeszcze tak, Salwador jest również naszym sprzymierzeńcem. Tak więc cały świat, cały świat teraz e, skupiać się będzie. Wyobraźcie sobie, że stawiam tutaj teraz na każdym polu, na każdym polu stawiam ośrodki rakietowe. Na każdym polu stawiam również stacje radarowe. I cały świat wraz z tymi wszystkimi kopalniami, wraz z tymi wszystkimi konwojami, cały ten potencjał, wszystko to w jednym momencie skupia się tylko i wyłącznie na jednym, aby jak najszybciej zapewnić ludzkości drogę ku gwiazdom. I moi drodzy, podsumowując całą tą serię, jest to jedyny przykład, jedyna możliwość, w której zaakceptowałbym właśnie teokrację. Gdyby popchnęła ona całą cywilizację, cały glob ku ekspansji w przestrzeń kosmiczną. Jednakże jestem dużo większym zwolennikiem technokracji. W tym przypadku dla tej linii czasu teokracja powinna wystarczyć. I miejmy nadzieję, że w niedalekiej przyszłości zobaczymy Imperium Kami w innej grze, która to pozwoli właśnie Ziemi rozpocząć podbój kosmosu. Tutaj już nie ma niemalże nic, co by nas interesowało. Badania. Oczywiście dalej, tak jak mówiłem, wszystkie fabryki pracowałyby nad stworzeniem nowych ośrodków badawczych, nowych ośrodków rakietowych, później części do rakiet. Wszystko, wszystko, cały potencjał całej planety zjednoczony pod całkowitą W żaden sposób niemożliwą do podważenia władzą Kami, zdolnych do widzenia niemalże wszystkiego na powierzchni globu. Potężnych bytów, które, jak się zapewne domyślacie, są obcymi, a przynajmniej są pewną formą obcych, e, którzy właśnie zdecydowali się oświecić e, ten świat i przyjęli właśnie formę bóstw japońskich. Czy byli tutaj wcześniej, czy to właśnie oni stworzyli tę kulturę, trudno orzec. Nie jestem tutaj na odpowiedniej pozycji, aby to osądzać. Zostawmy to niedopowiedzianym. Tak więc, moi drodzy, Japonia. Japonia triumfująca. Japonia sięgająca ku gwiazdom. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że seria Wam się podobała i mam nadzieję w przyszłości zobaczyć Was, moi drodzy, wśród gwiazd, gdy Imperium Kami sięgnie po władzę absolutną nad całą galaktyką. Do zobaczenia wówczas. Hej, hej!